Chwała Bogu, a wam pokój, bracia i siostry, za cudowne Boże Słowo, za Jezusa Chrystusa, który oddał swoje życie za nas, abyśmy mieli życie wieczne. Chcę przeczytać z Ewangelii Świętego Łukasza, dwunastego rozdziału, trzy pierwsze wersety. <clears throat> A gdy się zgromadziły niezliczone rzesze ludu, tak iż nawzajem się deptali, zaczął mówić najpierw do uczniów swoich: strzeżcie się kwasu faryzeuszów, to jest obłudy, bo nie ma nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw, ani tajnego, co by nie stało się wiadome. Dlatego, co mówicie w ciemności, będzie słyszane w świetle dziennym, a co w komorach na ucho szeptaliście, będzie rozgłaszane na dachach. Pan Jezus, zwracając się do swoich uczniów, chociaż była niezliczone rzesze tłumów, ludzi, On zwraca się do swoich uczniów. Mówi słowa, które gdy czytamy, oni przenikają naszą duszę i zastanawiamy się nad swoim życiem. No, zwraca się wpierw Pan Jezus, aby się strzegli, no, kwasu faryzeuszów, to jest obłudy. To było ich największym, no, grzechem, przeszkodą, problemem, bo często Pan Jezus właśnie o tym mówi w faryzeuszach, chociaż my dzisiaj na nich inaczej troszkę patrzymy. Za czasów Pana Jezusa faryzeusze to nie byli, no dzisiaj zawsze to w negatywnym świetle. Zawsze tamto źli, tacy kiepscy i tak dalej. Za czasów Pana Jezusa oni byli bardzo wysoko postawieni. Oni dawali naukę, słowo, zakon. Oni byli uważani. Prości ludzie im się kłaniali, witali ich z daleka. To nie było tak, jak my dzisiaj sobie wyobrażamy. Ale Pan Jezus ich przenikał i znał ich życie. Mówi, wystrzegajcie się ich kwasu, czyli obłudy. Wystrzegajcie się ich podwójnego życia. Wystrzegajcie się ich podwójnego postępowania. Oni w synagodze, gdy brali Biblię, czytali, nauczali, no to byli tacy, no, zdaje się, święci, takim, no, jak my to rozumiemy. W życiu codziennym, powiedzmy, całkiem inni byli. I tu mówi o pewnych rzeczach, które, no, gdy rozmyślamy, przenikają moje, twoje serce. Mówi, nie ma nic, nie ma nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw.
ani tajnego, co by nie stało się wiadome. Dlatego, co mówicie w ciemnościach, będzie słyszane w świetle dziennym, a co w komorach na ucho szeptaliście, będzie rozgłaszane na dachach. Mówi, to wszystko przed Bogiem nie ma nic ukrytego, nie ma nic utajnionego. Jeżeli nie tu, na ziemi, to wyjdzie na jaw, to kiedy staniesz przed obliczem Bożym, twoje życie będzie jak film pokazane. Może tak nieraz ludzie, którzy przychodzą, szukają Boga, pokutują, to mówią, ujrzałem swoje życie jak film. Ujrzałem wszystkie swoje grzechy, nieprawości, całe moje postępowanie. I przed Bogiem nie ma nic ukrytego, nie ma nic zatajnionego. I przyjdzie dzień, czas, kiedy to wszystko będzie odkryte. I to, co może mówić gdzieś tam na ucho, mówić gdzieś tam w swojej sypialni, to wszystko będzie wiadome, odkryte przed obliczem Wszechmogącego Boga. Zresztą jest pewna taka historia zapisana w księdze proroka Ezechiela, ósmy rozdział. Może ją przeczytam. Gdy w szóstym roku, gdy w szóstym roku, w szóstym miesiącu, piątego dnia tego miesiąca siedziałem w swoim domu, a starsi judzcy siedzieli przede mną, spoczęła tam na mnie ręka Wszechmogącego Pana. I widziałem, oto była postać z wyglądu jakby człowieka. W dół od tego, co wyglądało na jego biodra, było, było, był ogień. W górę od tego, co wyglądało jak jego biodra, był blask, jakby połysk polerowanego kruszcu. I wyciągnął coś w kształcie ręki, chwycił mnie za włosy za gło- na głowie, a duch uniósł w górę między ziemię a niebo i zaprowadził w widzeniu Bożym do Jeruzalemu, do wejścia bramy wewnętrznej, zwrócony ku północy, gdzie znajdował się znienawidzony posąg pobudzający do nienawiści. Może tak chwileczkę się zatrzymam. Zawsze północ skazywana, nieszczęście. Znienawidzony posąg, to możliwe chodziło o Aszterę, którą postawił, pamiętacie, król Menases tam na dziedzińcu świątyni. A oto była tam chwała Boga Izraelskiego, podobna do tej widzeniu, którą miałem na równinie. I rzekł do mnie, synu człowieczy, podnieś swoje oczy w stronę północy. A gdy podniosłem swoje oczy w stronę północy, oto na północ od bramy wschodniej było wejście ten znienawidzony posąg i rzekł do mnie, synu człowieczy, czy widzisz, co oni robią?
Te wielkie obrzydliwości, które dopuszcza się tam, tutaj dom izraelski, aby mnie oddalić od mojej świątyni, ale ty zobaczysz jeszcze większą obrzydliwość. I zaprowadził mnie do bramy dziedzińca, a gdy spojrzałem, oto w ścianie była dziura. I rzekł do mnie, synu człowieczy, przebij ścianę. A gdy przebiłem ścianę, oto była tam przejście. I rzekł do mnie, wejdź i zobacz te straszne obrzydliwości, które oni tutaj popełniają. A gdy wszedłem i przyjrzałem się, oto tam na ścianie były wszędzie wokoło wyrysowane obrazy wszelkich płazów i bydła i ohyda wszystkie, i ohydy i wszystkie bałwany domu izraelskiego, a siedemdziesięciu mężów spośród starszych domu izraelskiego z, Jo, z Jazaniaszem, synem Szafana, stojącym wśród nich, stało przed nimi, a każdy miał w ręku kadzielnicę. Woń dymu kadzidlanego unosiła się w górę i rzekł do mnie, synu człowieczy, czy widziałeś, co robią starsi domu izraelskiego w ciemności, każdy w swoim pokoju z obrazami? Mówią bowiem, Pan nas nie widzi, Pan opuścił kraj. I rzekł do mnie, zobaczysz jeszcze większe obrzydliwości, które oni popełniają. I zaprowadził, zaprowadził mnie do wejścia północnej bramy świątyni Pana. Oto siedziały tam kobiety, które opłakiwały Tamuza. Wtedy rzekł do mnie, czy widziałeś to, synu człowieczy? Ujrzysz jeszcze większą obrzydliwość niż te. I zaprowadził mnie na wewnętrzny dziedziniec świątyni Pana. Oto wejście do przybytku Pana. Między przedsionkiem a ołtarzem było około dwudziestu pięciu mężów. Ci tyłem zwróceni do przybytku Pana, a twarzą ku wschodowi, zwróceni ku wschodowi, oddawali pokłon słońcu. Wtedy rzekł do mnie, synu człowieczy, czy widziałeś to? Czy to nie dosyć dla domu ludzkiego popełniać obrzydliwość, które tu popełniają, napełniając kraj bezprawiem i ustawicznie pobudzając mnie do gniewu? Oto patrz, winne latorośl przykładają do nosa, dlatego ja postąpię z nimi w gniewie. Ani nie drgnie moje oko, nie zlituję się, a gdy będą głośno wołać do moich uszu, nie wysłucham ich. To, co robili w ciemnościach, w ukryciu w swoich domach, Bóg to wszystko widział. Pokazuje na światło dzienne. To, co im się wydawało, że nikt nie widzi, mówią, Pan nas opuścił, Pan nie widzi, Pan nie wie, jak ja postępuję. Słowo Boże mówi, że Pan Bóg wszystko widzi. On ma nad wszystkim otwarte oczy. I to, co tam robili w swoich domach, skazali, skaz-, kadzili dla Baalów, oddawali pokłon słońcu, Bóg to wszystko widział.
Bóg widzi twoje i moje życie. To wszystko jest odkryte i jawne przed Nim. Przed Nim nie da się nic zachować, nic ukryć, nie da się nic utajnić, nie da się nic jakoś tam, ach, tego nie widać. To jak ja tam gdzieś wyjadę, będę postępował, czy będę prowadził yy, nieuczciwie swój interes, ale akurat nikt tego nie widzi. A Bóg mówi, że widzi. I to wszystko stanie odkryte. Przyjdzie dzień, że to wszystko stanie objawione. To wszystko, co robisz tam w cichości, w ciemności, w zakryciu, gdzieś w zakamarkach swojego serca, swojego życia, Bóg to wszystko widzi. I przyjdzie dzień, że to wszystko zostanie objawione. Bracia i siostry, tak się często wspomina, aby zmieniało się nasze życie. Ja wiem, że wielu dzisiaj jest bardzo mocno kościoły, zbory modlą się o przebudzenie. Oddałby Bóg, aby przyszło Boże przebudzenie. Nie jestem przeciwny temu. Pierw, aby ono przyszło, musi przychodzić przemiana do naszego życia. Chcemy Bożego przebudzenia. Różne fałszywe mogą mieć miejsce. Kiedy życie niezmienione, kiedy ludzie żyją jeszcze w świecie, kiedy grzech wypełnia ich serca, może przyjść jakieś tam przebudzenie. Ale czy ono będzie od Boga? Oczekujemy Bożego przebudzenia, Bożej łaski, aby Duch Boży powiewał pośród nas. Czy kiedy czytamy sto trzydziesty dziewiąty psalm, <clears throat> znany ten psalm, ale niech on jeszcze raz zabrzmi w naszych sercach. Przewodnikowi chóru psalm Dawidowy. Panie, zbadałeś mnie i znasz. Ty wiesz, kiedy siedzę i kiedy wstaję. Rozumiesz myśl moją z daleka. Ty wyznaczasz mi drogę i spoczynek. Wiesz dobrze o wszystkich ścieżkach moich. Jeszcze bowiem nie ma słowa na języku moim, a Ty, Panie, już znasz je całe. Ogarniasz mnie z tyłu i z przodu i kładziesz na mnie rękę swoją. Zbyt cudowna jest dla mnie ta wiedza, zbyt niosła, bym ją pojął. Dokąd ujdę przed duchem Twoim i dokąd przed obliczem Twoim ucieknę? Jeśli wstąpię do nieba, Ty tam jesteś. A jeśli przygotuję sobie posłanie w krainie umarłych, i tam jesteś. Gdzie bym się nie udał? Czy bym wstąpił do nieba, czy pójdę do krainy umarłych? Panie, Ty tam wszędzie jesteś.
Gdybym wziął skrzydła rannej zorzy i chciał spocząć na krańcach morza, nawet tam prowadziłaby mnie ręka Twoja. Dosięgłaby mnie prawica Twoja. A gdybym rzekł, niech ciemność mnie ukryje i noc się stanie, i nocą się stanie światło wokoło mnie, to i ciemność nic nie ukryje przed Tobą, a noc jest jasna jak dzień. Ciemność jest dla Ciebie jak światło, bo Ty stworzyłeś nerki moje. Ukształtowałeś mnie w łonie matki mojej. Wysławiam Cię za to, że cudownie mnie stworzyłeś. Cudowne są dzieła Twoje i duszę moją znasz dokładnie. Żadna kość moja nie była ukryta, ukryta przed Tobą, choć powstałem w ukryciu, utkany w głębiach ziemi. Oczy Twoje widziały czyny moje. W księdze Twojej zapisane były wszystkie dni przyszłe, gdy jeszcze żadnego z nich nie było. Jak niezgłębione są dla mnie myśli Twoje, Boże, jak wielka jest ich liczba. Gdybym je zechciał zliczyć, byłoby ich więcej niż piasku. Gdybym skończył, jeszcze bym był z Tobą. O gdybyś zechciał, o Boże, zabić bezbożnika. Niech odstąpi ode mnie martwi, ode mnie mężowie krwi chciwi. Mówią o Tobie zdradliwie, nadużywają imienia Twego. Czy tych, którzy Cię nienawidzą, Panie, nie ma w nienawiści? I nie brzydzą, nie brzydzę się tymi, którzy powstają przeciwko Tobie. Nienawidzę ich całą duszą, stali się wrogami moimi. Badaj mnie, Boże, i poznaj serce moje. Doświadcz mnie i poznaj myśli moje. I zobacz, nie kroczę drogą zagłady, a prowadź mnie drogą odwieczną. Czytając ten psalm, co chciałbym powiedzieć? Bóg nie jest szpiegiem. Nie śledzi każdego naszego kroku i patrzy na nasze najmniejsze potknięcie, aby nas ukarać. Bóg jest nam życzliwy. Czy wspominał Janek? On pokazuje, że On zna całe nasze życie. On się troszczy o nas. I On chce, żebyśmy wiedzieli, że On zna wszystko o nas. Nie ma żadnej rzeczy ukrytej, utkanej. Nie ma nic gdzieś, co się dzieje w naszym życiu, o czym On by nie wiedział. Dlatego patrząc w Jezusie Chrystusie, On chce okazać życzliwość, łaskę dla nas. Chce sprowadzić nasze drogi na te drogi odwieczne, na Boże drogi. Chce, aby przyszła przemiana do naszego życia. On wie wszystko. Dlatego jest powiedziane, że to, co gdzieś tam szeptacie na ucho, gdzieś tam mówicie w ciemnościach, to wszystko zostanie ujawnione. Dlatego starajcie prosić Boga, aby zmieniało się twoje i moje życie, aby uległo ono zmianie, aby było przemienione nasze życie. Tak często o tym się głosi.
By Pan Bóg posyła to słowo przez braci, aby przychodziła przemiana dla naszego życia. On naprawdę, Bóg życzliwy jest dla nas. On naprawdę miłuje się nad nami, lituje się nad nami. On wie wszystko, wie każdy nasz krok i wie, jak idziemy. I gdy zwracamy się do Niego, On jest w stanie nasze kroki odwrócić, odmienić. Jak tutaj psalmista mówi, badaj mnie i doświadcz, poznaj serce moje, poznaj myśli moje. Przecież Ty, Panie, to wszystko znasz. I zobacz, nie kroczę drogą zagłady. Zobacz, jaką drogą idę, jaką kroczę, gdzie, po, gdzie idzie moje życie. A prowadź mnie drogą odwieczną. Mówi o tym, gdy jakby podzielony jest ten psalm, w pewnym momencie mówi, abyś zabił bezbożnika, tych, którzy Ciebie nienawidzą. I tak robi moja dusza. Myślę, że autor psalmu, Dawid, mówi, żebyśmy nie szli drogą bezbożnych, ale szli drogą pobożności, drogą iść za Nim, abyśmy nie zbaczali z dróg Bożych, ale kroczyli Jego drogami. Aby bezbożność nie wchodziła do naszego serca, aby nie miała miejsca w naszym życiu. Jeśli żyli pobożnie, szli za Nim. Wszystko przed Bogiem jest odkryte. Wszystko jest odsłonięte. Każda myśl, każdy zamysł serca przed Bogu jest znany. On jest w stanie zmienić nasze postępowanie, nasze myślenie, nasze zamysły. On wie wszystko. Żyjmy pobożnie. Bóg jest dla nas życzliwy. On okazał łaskę w Jezusie Chrystusie. Jeżeli oddał swojego Syna, aby wziąć grzechy wszystkich ludzi. Często wspominam, wziął grzechy tych, którzy krzyczeli ukrzyżuj. Wziął grzechy tych, którzy mordowali chrześcijan. Wziął grzechy wszystkich. I każdy, największy morderca, który w pokucie przyjdzie przed oblicze Boże, Bóg mu przebaczy i go zbawia. Dlatego starajmy się żyć zgodnie z Jego Słowem. Starajmy się kroczyć Jego drogami w swoim życiu, w każdy dzień. On wie wszystko. Bo przyjdzie czas, jeżeli nie tutaj na ziemi, ujawni się nasze postępowanie, to tam, kiedy przyjdziemy przed oblicze Wszechmogącego Boga, kiedy staniemy przed Jezusem Chrystusem, nieraz nasza twarz może zaczerwieni się. Kiedy Pan pokaże wszystkie tajności naszego życia, za któreśmy nie odpokutowali.
z któreśmy nie wyznali Panu, a żeśmy robili coś w ciemności, coś zrobiliśmy, aby inni nie widzieli, a co jest naganne, co jest niewłaściwe, co nie jest prawe. I to wszystko zostanie odkryte przed Bogiem i przed Jego całym Kościołem. Twoje, moje życie. Teraj, kiedy trzeba, pokutuj, wyznawaj swoje grzechy, zmieniaj swoje życie. Idź za Jezusem, idź za Panem, tak jak uczy Jego Słowo. Przed Bogiem nie ma nic ukrytego. On utkał ciebie. On stworzył ciebie. On zna twoją duszę, On zna twoje serce, On zna twoje myśli. On zna twoje trudności. To nie jest tak, że Bóg czegoś nie wie, czegoś nie zna. Coś omija w twoim życiu. On nic nie on zna. On zna twoje łzy, On zna twój śmiech. On zna wszystko i we wszystkim jest w stanie ci pomóc. On naprawdę jest życzliwy dla mnie i dla ciebie. On naprawdę cię miłuje i kocha. On nie jest, jak powiedziałem, szpiegiem, który patrzy na każde twoje potknięcie, aby ciebie zaraz ukarać. Ale jest tobie życzliwy i chce, żebyś zmienił, zmieniła swoje życie. Szli drogą Bożą, drogą Jego przykazań. On pragnie, abyś nie postępował dalej niewłaściwie, bo wie, bo ci mówi o tym w swoim słowie, że za to wszystko będziesz musiał zdać relację przed Bogiem. I nie myśl tak, jak ci starsi Izraela, którzy robili bezprawie, oddawali cześć Asztercie, bałwanom, odwracali się od Boga i myśleli, że może Bóg ich nie widzi. A w świątyni może, gdy będąc tam, uważali siebie za pobożnych ludzi. A Bóg zaprowadza Ezechiela i pokazuje ich całą nieprawość i bezbożność. To wszystko objawia na jaw. Bóg może zrobić to w twoim i w moim życiu. Dlatego przez swoje słowo zachęca cię. Naprawiaj swoje drogi, naprawiaj swoje ścieżki, wiedząc tam, że On wszystko widzi. Gdziekolwiek jesteś, gdziekolwiek się nie udasz, On jest z tobą i On widzi ciebie i pragnie ci błogosławić. Pragnie sprowadzać twoje drogi na właściwe ścieżki. Jeżeli ty chcesz być z Nim, jeżeli zwracasz się do Niego, jeżeli ufasz Mu i wierzysz, Jego słowo staje się cenne dla twojego życia. On chce być z tobą. On chce prostować twoje i moje drogi. On chce zmieniać twoje i moje życie. On chce zmieniać twój i mój charakter. On chce zmieniać twój i mój język. Przecież On daje wszystko nowe. Kiedy ludzie naprawdę się nawracają, Bóg zmienia. Bóg zmienia wszystko w ich życiu.
Zmienia postępowanie, zachowanie. Jedną rzecz, którą taką jest, zmienia język. Inaczej zaczynasz mówić. Jeżeli dalej mówisz, jak ten świat, mała przemiana przyszła w twoim życiu. A jeżeli zaczynasz mówić, tak jak Bóg oczekuje od tego, przyszła zmiana. On zmienia. On zmienia wszystko. Zmienia myślenie, postępowanie, język, zachowanie. Tak jest Bóg. On jest z tobą. Oddał swojego Syna, Jezusa Chrystusa, za mnie i dla cie-, za ciebie. On chce pracować. On chce błogosławić ci. On chce dawać tobie łaskę i to ponad miarę, aby ona, ta cudowna Boża łaska, pracując w twoim sercu, w moim sercu, przemieniała twoje i moje życie. Taki jest Pan. Dlatego przychodźmy z ufną odwagą do Niego, z, z, z taką zaufaniem, z wiarą, z ufnością, że On posłał swojego Świętego Ducha, aby zmieniać twoje życie, twoje myśli, twój charakter, twoje postępowanie, aby błogosławić ciebie tutaj na ziemi, abyś ty i ja był podobny do Jezusa Chrystusa, do tego, który jest Panem twojego życia, jest wzorem dla twojego życia, jest tym, na którego kierujesz swój wzrok i pragniesz, aby wkraczać w Jego ślady, aby tak samo postępować, zachowywać, żyć, takie same mieć serce, jakie było Jego. Przecież nikt nie zmieni serca, jedynie Bóg. Sam siebie nie zmienisz, tylko przychodź z ufnością do Niego i On będzie przemieniał twoje i moje życie. Amen.